Hej Tom, co robisz? <gasps> Podlewasz kwiatek?
Ah.
Hej maluchu, co się stało? Auć! Wygląda na to, że ten maluch chce być prawdziwym Spider-Manem.
Hey.
Miotacz pajęczyn? Wow! Mały Spider-Manie, pora wypróbować twój nowy gadżet.
Hey.
O nie, mały Rocky wylądował na dachu, ale boi się z niego zlecieć.
Uh.
To jest dla niego za wysoko. Musimy mu pomóc.
Ah.
Zobacz to. Mały Spider-Man chyba ma już jakiś pomysł.
Huh?
Już dobrze, mały Rocky. Mały Spider-Man zaraz cię sprowadzi na ziemię. Użyjesz swojej pajęczyny, żeby zabezpieczyć lot małego Rockiego? Jesteś gotowy, mały Rocky? Okej, zaczynamy. Trzymaj go mocno, mały Spider-Manie. O nie, chyba mały Rocky ma kłopoty z wylądowaniem.
No. Ah. Mm-hmm.
Twoja pajęczyna zaraz pęknie.
Eh? Mabadada. Ho ho ho.
Co się dzieje, mały Spider-Manie?
Kasana matata.
Nie spodziewałeś się, że tam jest tak wysoko?
O nie, skończyła ci się pajęczyna.
Mm.
Tom zaraz coś wymyśli.
Mm. Ho, ho, ho.
Latające mechaniczne ramię. Gotowy na przelot, maluchu? Możesz otworzyć oczka, maluchu, nic ci nie grozi. Dziękujemy, Tom. Od tej pory nasz mały Spider-Man zastanowi się dwa razy, zanim wejdzie na wysoki budynek. Co teraz porabiacie? Aha, pomagacie Walterowi nauczyć się latać. Spidermanie, ty też chcesz nauczyć się latać?